Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was po tygodniowej przerwie, moi drodzy. Tak jak widzicie, przygotowałam dla Was zdrapki z napisem pensja. Jest tu pensja, ekstra pensja i mega pensja, a to dlatego, że w ciągu tygodnia była premiera zdrapki mega pensja. <clears throat> Ja tej premiery nie zamierzałam robić, zresztą też nie miałam za bardzo czasu, <clears throat> ale dlatego, że po prostu jest to kolejne wydanie tej zdrapki. Zdrapka nie jest dla mnie szczęśliwa, jak również żadna z tych, które tutaj widzicie, tak? Bo kiedyś ekstra pensja jeszcze mi jakieś pieniądze przynosiła. Natomiast teraz jest tak, że ani pensja, ani ekstra pensja, ani mega pensja <laughs> niestety nie przynoszą pieniędzy, ale od czasu do czasu można je wydrapać, dlaczego nie? Co do nowej zdrapki, nowej, starej, no myślę, że zasady się nie zmieniły. Zmienił się na pewno kolor, który jest ładny, żółty, słoneczny, przyjazny. Główna wygrana 550 tysięcy, czyli tak jak było chyba w poprzednich, ja nie pamiętam już dokładnie, ale myślę, że nic się nie zmieniło. <clears throat> No i 250 tysięcy wypłacane od razu, a później przez 60 miesięcy po 5 tysięcy. No w dobie, prawda, galopujących cen przydałaby się taka pensyjka, prawda? <laughs> A tu mam 10 zł, to jest najniższa. No i poszczególne to widzicie. <clears throat> Zobaczymy zaraz, co tam pensja nam oferuje. To by był dobry zastrzyk. Nawet taki. Chociaż nie, no jak jest inflacja, to lepiej dostać od razu, bo można coś z tymi pieniędzmi zrobić, które tracą na wartości, prawda? W oszałamiającym tempie. <clears throat> No dobrze. Mam 5 pensji za 2 zł, jedna ekstra pensja za 5 zł i dwie mega pensje. Zabieramy się za czarne. Czarne. Wygrywające liczby. O, widzicie? Stara zdrapka i co? No i co? Nie będzie wdrapane. 6, 9, a tu jest 7. I 30. A tu mam 32 pensje. Jest wygrana. Mam zwrot.
Już wiem, że nie będzie łatwo drapać. 17 i 3. Mam 30. I ponownie <clears throat> jest wygrana. 19, 28, pensja oraz 20. I również zwrot. Szukam 28 oraz 29, czyli liczby jedna po drugiej. No proszę. <laughs> Kolejny zwrot. <clears throat> Tak, kolejny zwrot. I jeszcze dwie. 25 i 35. A tu mam 32, 12, 34, 26, pensja oraz 33. No, ta jest pusta. A 24 i 28. Mam 13, pensja, 26, 8, 19 i 22, czyli druga zdrapka również jest pusta. Ok, ekstra pensja. Chyba też będzie się ciężko drapać, bo już nie jest. No, ta ma złocenia to jeszcze bardziej. Zaraz wydrapię wszystko, nie? Dziurę.
Szukam 12, 34, 11 i 35. Tu jest ekstra pensja. Tu jest 19. Lekko nie jest. Tu mam 33, 13, 14. Tu jest 9, 32, 27, 3 i 8. Czyli zdrapka jest pusta. Nic tutaj nie widzę. O, nie będę już, bo ręka boli. No i teraz debiutantka. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Szukam 22, 40. Znaczy miałam na myśli drapanie, bo jeśli chodzi o wygraną, no to nie liczę na wygraną. <clears throat> Mówiłam Wam, że drapałam, już nie pamiętam, dwie mega linie w ciągu tygodnia poza kanałem oczywiście i obie były puste. No, trochę się czuję zawiedziona. Czyżby dobra passa się skończyła? Mam nadzieję, że nie. Szukam 40, nie, przepraszam, mam 43, 33, 5, 34, 21, 7, 39, 22 jest. No dobrze, że coś 4, 28, 32, 8, 42, 31, mega pensja, 48, 13, 36, 27 i 44. Zwrocik. Dzisiaj chyba będzie drapik pod nazwą, pod hasłem zwrot.
I druga. O, nie chcę. Czasami trzeba zacząć i później jakoś idzie. I mam tak 36, 40, 44, 39 oraz 2. A moje liczby to 17, 42, 14, 35, 39 jest. Czyli mega pensja ładnie się spisała. A narzekałam na nią. Przynajmniej zwroty są, tak? Chociaż tu jest chyba 20. I ostatnie 4. Niestety tutaj. No i kochani, tutaj mam trafienie 39. Z tego co widzę, chyba więcej nie ma. I tu mam dwie dyszki, czyli mega pensja się ładnie spisała. Cofam to, co powiedziałam na początku. No oczywiście nie można tego cofnąć. To, co zostało wypowiedziane, to zostało wypowiedziane. Ale może teraz tak. Zmieniam zdanie, że jednak mega pensja nie jest taka zła. <laughs> No tak. No oczywiście, kochani, to jest taki żarcik, ale zaskoczyła mnie. No dobrze, że chociaż Jest te 30 zł, bo naprawdę się nie spodziewałam. Być może ta edycja będzie dla mnie bardziej szczęśliwa. Zdrapka pojawi się oczywiście jeszcze na kanale. No jeśli chodzi o pensję i ekstra pensję, no to też tutaj mam 3 zwroty, tak jakby nie patrzeć. To też w sumie zaskoczenie. No ale ekstra pensja to jest jakby porażka, bo już ta zdrapka mi naprawdę nie przynosi pieniędzy, dzisiaj również nie. I tu mam dwie puste, czyli teraz robię podliczenie. Tu jest 20 i 10 to jest 30 i tu mam po 2 to jest 36 zł. A wydałam na zdrapki 35. O, złotówka, jestem na plusie, wow! Rzadko się zdarzają takie plusy złotówkowe. <laughs> No i fajnie, kochani, no mogłam nagrać filmik, mogłam Wam pokazać, jak to u mnie jest. Mam nadzieję, że dla niektórych z Was ta zdrapka jest szczęśliwa, mam na myśli mega pensję. I życzę Wam oczywiście wygranych, nie tylko złotówkowych, <laughs> tylko znacznie, znacznie większych. Serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam do kolejnego odcinka. Piszcie komentarze, subskrybujcie, zostawiajcie łapeczki w górę. Całuję Was gorąco, pa!